Cześć, to ja, Baton, i witam Was w mojej fabryce. I co? Trochę się pozmieniało, trochę dobudowałem. Tak jak mówiłem, zacząłem tutaj wydobywać rudę żelaza i przerabiać ją. Jak widzicie tutaj, tak jak planowałem, do tych odwiertów, znaczy z tych odwiertów rudę żelaza transportuję do tych baniaczków, plus te trzy też dostarczałem tutaj rudę. Tutaj jest przerabiana ruda, podobny system jak w tej fabryce, tylko że podzieliłem na, na dwie. Jak będzie trzeba, tutaj zmieszczę jeszcze trzecią. Tak samo jeżeli wystarczy surowców, a na razie wygląda na to, że nie wystarczy. Myślałem o dobudowaniu małej tutaj jeszcze trzeciej yy, rafinacji, która przerabia rudę w tym wypadku węgla na węgiel. Ale widzę, że tutaj nie wydala to za bardzo. Jak zrobiłem te dwie fabryki, to jest na bieżąco, na bieżąco zbierane. No i tutaj się tu zlikwidowałem, yy, zlikwidowałem laboratoria, bo laboratorium nie można budować gdzie się chce, tylko pierwsze można wybudować w dowolnym miejscu, a następne muszą być w okolicy tego pierwszego. Nie wiem, dlaczego tak wymyślili, ale tak jest. Więc tu pokasowałem, dodałem yy, parę tych magazynów na drony. No i tak jak mówiłem, tutaj jest jeden, jedna fabryka i druga fabryka. Na razie tu jest nadmiar surowca, ale zobaczymy, jak to będzie, jak się, jak się ogarnie. O, a tutaj zrobiłem y, laboratorium zasilane y, żelazem, ponieważ chcę odblokować, a może już odblokowałem. To chciałem odblokować. O, i udało się. Tutaj było potrzebne pięćdziesiąt żelaza y, y, przerobionego przez laboratorium. Koszt pięćset, stać nas. I widzicie, to odblokowałem. Yy, poza odcinkiem odblokowałem to coś. Możecie sobie poczytać, nie wiem, nie stosowałem tego jeszcze. No i najważniejszą rzecz, którą chciałem odblokować, czyli ładowanie tymi szynami yy, ciężarówek zamiast drony. Patrzę, czy coś mogę odblokować jeszcze, ale tu jeszcze nic. Trzeba będzie złoto znaleźć. Nie wiem, co to jest.
Będę musiał to obczaić. Tak czy inaczej, dzisiaj chciałbym się zająć yy, tu spróbować zrobić ładowanie ciężarówki. Tutaj, jak widzicie, ma miejsce jeszcze, jak będzie potrzeba, znaczy jak będzie potrzeba, jak się uda zrobić, wydaje, jak nie, wróć. Jeżeli wystarczy surowców, dorobić tutaj jeszcze dwa, dwie taśmy do, do produkcji skrzyń. A i dodałem te dwa, dwa stopy dla ciężarówek. Jak będzie trzeba, to się doda jeszcze tutaj, ale to zobaczymy. I tak, te nowe rzeczy doszły. Ładowanie ciężarówek. Czy to tak po prostu się stawia i już? Pewnie tak, ale boję się tylko, że nie, nie ogarnę tego. Hmm. Czy ja to ogarnę? Czy, czy ja to wykręcę? Hmm, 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 hmm. Ja to zrobię dłuższe, <clears throat> bo może będę chciał przedłużyć ten, ten, ten taśmociąg. No i tutaj boję się, że, że się nie zmieszczę. No i fajnie. Teraz trzeba co, żeby zasysał. Ile? Sześć nam potrzeba na ciężarówkę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i sześć. I wagoników też sześć. Czekajcie, czekajcie, bo ja muszę tu wyłączyć dla dronów, bo mi będą tutaj przeszkadzać. Dobra. Moment, moment. Tutaj nie dałem tego kątowniczka. O, ładuję, ładuję. No i to jest super. To mi się podoba.
Jeden pojechał bez. Tutaj to można jakoś zastosować. Tylko ja nie wiem jak. <laughs> Nigdy nie pozwalaj. Co mamy jeszcze zmienić? Okej. Jak to się zachowa? Nic sobie z tego nie robi. Nic się nie dzieje. Minimalne skrzynie sześć. Może trzeba kierunek zmienić. Żeby to zadziałało. No i co? Coś to tak średnio, średnio to działa. Tak. Włączyć, wyłączyć. Nigdy nie pozwala. I co teraz? Wiecie co? No nie wiem. To trzeba na spokojnie poza odcinkiem ogarnąć. A na razie niech sobie tak jeździ. A nawet ja bym to zrobił jeszcze inaczej. Ja bym to zrobił jeszcze inaczej. Tak. No, tylko nie skasuj mi tego. Nie jestem pewien, czy to jest dobry pomysł. Wiecie, o co chodzi? Żeby jedna ciężarówka była ładowana przez te dwa, a druga przez kolejne dwa.
Ale właściwie to, to pewnie zaraz mi się tu materiał skończy i, i ani jedna nie będzie ładowana, ani druga. To nie. To, to nie zrobimy tego, tak? Ok. Wrócimy do tego, co było. Gdzie ten kątownik? Teraz ja muszę tutaj zrobić tak, żeby do tego jakoś się dostać. Ok. Mhm. Trzeba tu nakluczyć się. Hmm. Strasznie dużo kombinacji. Ale w sumie to nie musi zawijać. Nie? Przecież to może się skończyć tak. Tak samo, tak samo mogę zrobić tutaj. No jasne. No, ostrożnie tylko. Oszczędzimy trochę kosztów. Nie będziesz tak jeździł w kółko. Nie, to zostaje już. I co? Tutaj też damy <clears throat> sześć tych wariatów. Ok. To chyba trzeba wyłączyć dla dronów, żeby oni mi tu nie zabierały. Znaczy one nie zabierały. Ok. Aha, nie dałem tych wózeczków. Po sześć. Ok. Które dodałem? Te. To jeszcze te. Nie to. Ok. Tak to by wyglądało. Nie będą mi się kręcić te drony skubane. To co? Od razu tu walimy. Od razu czemu mi się to na czerwono pali? Nie rozumiem. Tutaj mogę.
Ok, a tu? A, tu jest za blisko. To jest za blisko, to... Ok. Jeszcze raz spróbujemy postawić. No, teraz będzie grało. A jak szaleć, to szaleć. Zrobimy od razu na wszystkie. O. Tylko to tak nie widać tego za bardzo, jak to ustawić. Ok. Dobra. Chyba będzie, chyba będzie ok. Co teraz? To, żeby zabierało. O, sięgnie. dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. To w sumie więcej nie trzeba, można odciąć. No i fajnie, to będzie do tego. Teraz zrobimy tutaj yy, tutaj do tego jeszcze. O, tak. Yy, kątownik. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. No i fajnie. Yy, trzeba tak wyłączyć te dwa, żeby drony już się odczepiły. Tak, to też. To też. I wózeczki. Sześć wózeczków. Nie, to nawet jest spoko. Jak się nie chce robić zapętlenia, takiej pętelki jak przy, przy tych, to nawet nieźle to... Co jest grane? Nawet to łatwo idzie. Nie wiem, czemu chciałem pętlę robić. Pach, pach, pach. No i super. Tego też wyłączymy. Wyłączymy dla dronów. To też niech nie, niech nie zabierają. I tutaj kurczę skrzyneczki. I co? I ciągniemy tutaj teraz.
Te szyny fajne. Teraz ja sobie decyduję, kto skąd mi zabiera sprzęcior. Dobra, czy to starczy? Chyba starczy. dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Super. Yy, dodaj. dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. No. I się będą ładować. Kurczę pieczone, czy ja tu czy ja tu wykręcę teraz? No. Trzeba mi to zrobić z tej strony. To trudno. Nie chce mi się tego przekładać. Zrobimy to. To obrócimy w drugą stronę. Też będzie dobrze. Ok. Tak. Pociągniemy. Ojej, za daleko. Też będzie dobrze. Będzie ok. No, będzie super. Nawet to idzie szybciej niż myślałem. I sześć wózeczków poproszę. No i pojechały. To może trochę, momentami trochę dłużej potrwać. No bo tak jak widzicie, tutaj, tutaj czeka na jeden towar, a tu jest ich więcej. Więc drony po prostu brały jak leci, nie? Hmm, hmm, hmm. Wiecie co? Bo to można było całkiem inaczej zrobić. Zrobić taki, że taki taśmociąg idzie stąd. Cyk, cyk, cyk. Przechodzi przez jeden, jeden taśmociąg. Przechodzi przez drugi, przez trzeci, przez czwarty. Idzie na przykład przez to, przez to i przez to. I dać czternaście na przykład max na razie. Chociaż ja mogę sobie tutaj, tutaj chyba można zwiększyć ilość.
Ilość tutaj chwytaków, no. I ja myślę, że to ja sobie to przerobię. Nie wiem, czy rozumiecie. Żeby była taka jednak pętla, ale żeby przechodziła, nie wiem, przez to, tutaj, albo inaczej, startowała stąd, zbierała ile się da skrzynek, tutaj ile się da, tutaj, tutaj i jechała po kolei. Pierwszy samochód, drugi samochód, trzeci samochód, czwarty samochód. Coś takiego. I potem znowu może się okazać w tej konfiguracji, tak w kółko ma jeździć, w takiej konfiguracji, że będą ładowane tylko te dwa, a te dwa nie, nie, nie dadzą rady. No ale widzicie, tu jest taka sytuacja, że na tym, na tym pasie nie ma surowców i gościu z jednym tym będzie czekał. A tutaj jest, jest opór towaru i towar nie schodzi. Więc to trzeba będzie... <sighs> Nie wiem, jak to można rozwiązać. To trzeba przemyśleć. To trzeba przemyśleć. Najlepiej jakby z tych czterech taśmociągów łączyło się do jednego taśmociągu. Albo jakoś tak. Dlaczego tutaj nie ładują? Co jest grane? No, to są takie błędy, że tutaj nie dochodzi do końca, to muszą być chyba jednak zapętlone. To nie jest takie proste, jak mi się w pierwszej chwili wydawało. Tutaj chyba w miarę, no też nie, ma, widzicie, ma skrzynki, ma skrzynki, a do tej nie dojechali. Tu też trzeba będzie takie zapętlenie zrobić. Najlepszą opcją by było te pasy łączyć w jeden pas. Wtedy nie musiałoby tyle krążyć. Trzeba będzie pomyśleć nad zrzucaniem, zrzucaniem tych pasów. Ale to trzeba będzie budynek postawić do tego. Dobra. Sprawa do przemyślenia. Jak to, jak to ogarnąć? O, to mi się zrobiło. A póki co panom dziękujemy już.
I już koszty utrzymania spadły. Nie wiem jeszcze, gdzie są koszty utrzymania. Dobra, dwadzieścia jeden minut, starczy. Starczy pitolenia. Fajne, fajne jest to ładowanie, ale trzeba to dokładnie przemyśleć, bo widzicie, stoją te ciężarówki, nie, nie jadą tak, jak ja bym chciał. Ja sobie to ogarnę i pokażę Wam efekt. Trzymajcie się, hej!